Panie dyrektorze, chciałam zapytać o leki o ugruntowanej skuteczności. W czwartek 8 maja wiceminister zdrowia Marek Kos przedstawił kolejną listę leków o ugruntowanej skuteczności, tym razem z zakresu onkologii. To jest już druga lista, wcześniej minister Kos przedstawił 17 pozycji, jeżeli chodzi o kardiologię. Chciałam, panie dyrektorze, podpytać, co lista ugruntowanej skuteczności, co lista leków o ugruntowanej skuteczności oznacza dla pacjentów i producentów leków.
Jeśli chodzi o listę ugruntowanej skuteczności, jest to nowy tryb refundacyjny, który powstał 1 listopada 2023 roku w związku z wprowadzeniem nowelizacji ustawy o refundacji, tej dużej. I rzeczywiście on sprowadza jakby funkcjonowanie ministra w nowym reżimie prawnym, czyli daje mu możliwość kreowania polityki refundacyjnej, bo wzywa podmiot odpowiedzialny do złożenia wniosku, czyli tak naprawdę to my inicjujemy ten proces i pokazujemy tak naprawdę, że jesteśmy zainteresowani tą technologią i dajemy producentom duże ułatwienia, tak, pod względem takim, że nie muszą przechodzić pełnej ścieżki agencyjnej, płacą mniej za tak naprawdę złożenie samego wniosku refundacyjnego, bo to jest oszczędność 500 000 złotych około, bo tak tyle kosztują analizy HTA łącznie z analizą weryfikacyjną. I do tej pory udało nam się zrobić taką listę kardiologiczną, która kilka miesięcy temu została opublikowana i okazało się, że rzeczywiście jest to taki game changer, który zmienił sytuację, bo już takich kilka podejść było w historii tak, polskiej refundacji, że tworzyliśmy jakieś nowe ścieżki, tak, które miały zachęcać do składania wniosków. I takim przykładem jest Fundusz Medyczny, który nie do końca okazał się taką metodą, bo tak naprawdę z każdej listy tej leków innowacyjnych, prawda, która się okazywała, to coraz mniej technologii było składanych, tak, na przestrzeni lat. Natomiast jeśli chodzi o listę kardiologiczną, to tak naprawdę większość z tych technologii złożyło swoje wnioski refundacyjne już w pierwszych dniach po ogłoszeniu i tak naprawdę z tej szerokiej listy 5 z nich tylko nie złożyło tych wniosków, z czego 4 z tego powodu, że nie są zarejestrowane w Polsce. My również wskazujemy technologie niezarejestrowane po to, żeby to był taki trigger do rejestracji. No ale niekoniecznie nam to wyszło dobrze, bo okazuje się, że czasami nie da się odszukać, prawda, nie jest aktualna dokumentacja rejestracyjna. I na to nam teraz wskazują na przykład podmiot odpowiedzialny, że należy to jeszcze w jakiś sposób usprawnić. I zdecydowaliśmy się właśnie wczoraj tak opublikować tą listę w zakresie leków onkologicznych. Na niej znalazło się 26 wskazań dla 17 leków. No i my oczywiście takim komunikatem zachęcamy do składania wniosków refundacyjnych. Znalazło się tam kilka obszarów terapeutycznych, takie jak rak piersi, rak płuca, mamy również rak wątrobowo-komórkowy, rak uroterialny, wskazania hematoonkologiczne. I mam nadzieję, że mimo tak krótkiego czasu, bo zostało nam około miesiąca tej naszej pracy na obwieszczenie lipcowe, jakieś technologie znajdą się z tego tytułu na obwieszczeniu lipcowym.
Panie dyrektorze, bo pan minister Kos zapowiedział, że w połowie W połowie tego roku będą publikowane kolejne listy z kolejnych czterech zakresów zdrowotnych. Chciałam zapytać, czy mógłby Pan przybliżyć termin, kiedy mogłyby być te listy opublikowane? Czy to będzie jednorazowo, czy sukcesywnie?
Ja myślę, że to będzie sukcesywnie i pan minister wskazał takie obszary jak właśnie gastroenterologia, jak endokrynologia, ginekologia. To są takie obszary, które rzeczywiście widzimy, prawda, po potencjale leków aptecznych, które nie są refundowane, że rzeczywiście bardzo duża populacja bierze te leki, a nie są refundowane. Nie są refundowane z tego względu, że już są stare, prawda, pod tym względem, że zgeneryzowały się, prawda? Zazwyczaj jak produkt się generyzuje, to już nie jest jakby w kręgu zainteresowania podmiotu odpowiedzialnego, żeby przechodzić te skomplikowane procedury administracyjne. A tutaj rzeczywiście okazuje się, że tylko zapłata 3000 zł, złożenie wniosku uproszczonego jednak jest taką prawdziwą zachętą. Mam nadzieję, że onkologia nam to pokaże i te kolejne listy również. No planujemy, żeby się ukazały sukcesywnie co każdy kwartał, czyli w trzecim kwartale będzie pewnie lista ginekologiczna i endokrynologiczna i w czwartym kwartale lista gastroenterologiczna. Natomiast po nowelizacji ustawy o refundacji, nad którą aktualnie pracujemy, to trochę ulegnie zmianie, bo wtedy będziemy mogli zawezwać każdą technologię, że tak powiem, lekową, niezależnie od tego, czy ona jest stara, nowa, zgeneryzowana, innowacyjna, prawda, czy nawet skojarzona z inną technologią. Natomiast będą inne benefity, tak? W zależności od tego, jaki to jest typ technologii, będzie miał inne rodzaje zachęt. I wtedy minister rzeczywiście uzyska taką prawdziwą możliwość kreowania tej polityki refundacyjnej, bo będzie mógł wzywać pojedyncze technologie. W tej chwili to wygląda tak, że badamy obszar, prawda? I wtedy AOTMiT ma więcej pracy, bo ten obszar, prawda, trudniej zbadać, jak ma się dziesiątki, prawda, setki technologii. Natomiast tutaj będzie potrzeba, będzie technologia pojedyncza, prawda, szybkie tempo, ogłoszenie i raczej to będzie na zasadzie aktualizowania jednej listy, tak, sukcesywne.
Panie dyrektorze, chciałam jeszcze skorzystać z okazji i zadać pytanie odnośnie raportu Komisji Ekonomicznej, która pokazała m.in. nowe zasady działania pracy Komisji Ekonomicznej, w tym także większej transparentności. Większą transparentność. Chciałam zapytać, bo też wykazało obszary, w raporcie wykazano też obszary wymagające dalszych usprawnień. Chciałam się zapytać, jakie zmiany są planowane na ten rok jeszcze.
Jeśli chodzi o raport Komisji Ekonomicznej, rzeczywiście pierwszy raz w historii został opublikowany taki raport. My byliśmy zobowiązani ustawą do sprawozdawania naszej działalności do ministra zdrowia co roku. I w tym roku przekonaliśmy akurat panią minister do tego, że warto by było taki raport opublikować, jak to wygląda od środka, odczarować trochę tą tajemniczość Komisji Ekonomicznej. My właśnie w poprzednim roku nad tym pracowaliśmy, bo została stworzona strona internetowa Komisji Ekonomicznej, tak? Były publikowane Uchwały tak naprawdę Komisji Ekonomicznej z posiedzeń. Tak naprawdę były również publikowane protokoły z negocjacji, harmonogramy, prawda, się znajdowały, więc generalnie tych informacji było dosyć sporo. No i okazało się, że ta Komisja Ekonomiczna, która była czasami utożsamiana, prawda, z wydawaniem negatywnych uchwał, no okazało się, że 80 bodajże chyba 4% to jest jednak pozytywnych tych uchwał, jak się weźmie całą pulę, którą negocjujemy, bo zazwyczaj to było utożsamiane z wnioskami agencyjnymi, prawda? Tych wniosków agencyjnych zawsze jest najmniej, a kończyło się tak rzeczywiście, że te uchwały były negatywne. No okazuje się, że dało również to się poprawić, bo w zakresie tych technologii to około 30 kilku procent pozytywnych uchwał się pojawiło. Jeśli chodzi o dalsze prace, one są szczególnie powiązane z nowelizacją ustawy o refundacji, gdzie takie zmiany się znajdą. To są zmiany między innymi polegające na tym, że będzie możliwość powiększenia składu negocjacyjnego podmiotu odpowiedzialnego do 4 osób, a nawet do 5, jeśli piątą osobą będzie to przedstawiciel właśnie stowarzyszeń, prawda, oraz fundacji pacjentów, czyli dopuszczamy również możliwość, prawda, żeby właśnie takie osoby mogły poobserwować, jak wygląda ten proces negocjacyjny. Dlaczego po stronie podmiotu odpowiedzialnego? No dlatego, że tak naprawdę gdyby to było po naszej stronie, to tak naprawdę trochę by mogło sparaliżować nasze funkcjonowanie, bo wtedy były pytania, dlaczego pan wybrał, prawda, tego przedstawiciela, nie innego. I tak naprawdę uzyskiwanie do każdorazowego postępowania negocjacyjnego zgody od firmy farmaceutycznej, kiedy mamy tak naprawdę w tygodniu czasami nawet po 150-200 wniosków, no byłoby karkołomne i na pewno by spowolniło procesy, a my raczej stawiamy na przyspieszanie procedury refundacyjnej niż na jej spowalnianie. Również znajdą się rozwiązania polegające na tym, że niekoniecznie nam wyszło dobrze publikowanie protokołów z negocjacyjnych, bo one często są bardzo mocno anonimizowane przez podmiot odpowiedzialny i tak naprawdę potem jak Państwo obserwują te protokoły, to jest pusta kartka i tylko nasza propozycja. No, niekoniecznie nam o to chodziło, więc żeby nie marnować potencjału pracowników, którzy jakby każdorazowo zwracają się do podmiotu odpowiedzialnego i wszystko publikują, skupimy się jedynie na terapiach innowacyjnych, tak? Będziemy publikować jedynie terapie innowacyjne. Kolejne zmiany to również certyfikacja członków, kadencyjność Komisji Ekonomicznej, jak również sama organizacja, bo w tej chwili jak organizuje się zespół negocjacyjny, w każdym z nich musi być przedstawiciel Narodowego Funduszu Zdrowia, co zdecydowanie utrudnia, bo przedstawiciel Narodowego Funduszu Zdrowia jest 6, a członków ogólnie jest 20, więc tak naprawdę większe obciążenie jest dla pracowników Narodowego Funduszu Zdrowia reprezentujących prezesa, a tak naprawdę myślę, że będzie łatwiej tak takie składy budować i więcej takich składów negocjacyjnych się pojawi, wobec czego więcej wniosków zostanie w krótszym czasie przenegocjowanych. Także to są takie zmiany logistyczne, zmiany tak związane z transparentnością i zmiany związane właśnie z organizacją pracy i jej efektywnością.